Witam Was serdecznie, słuchajcie, w kolejnym odcinku. Taki odcinek dawno już był zapowiadany na temat chorób kur. Jakie kury występują dzisiaj, jakie choroby u kur występują. Dzisiaj będzie trochę o chorobach bakteryjnych. Opowiem Wam, jest to bardzo szeroka i rozwięzła kwestia, więc postaram się tak bardzo pokrótce Wam powiedzieć, ale jakieś najważniejsze informacje. Okej, zacznijmy może od początku. Pierwsza, pierwsza choroba bakteryjna u kur to jest salmonelloza. Głównie on jest spotykana, ta choroba, w systemach klatkowych, gdzie jest dużo kur na małej powierzchni właśnie w klatkach, niekorzystne warunki utrzymania, no i wiadomo stres dla tych zwierząt. Głównie ona się objawia przy spadku odporności ptaków. Jeżeli chodzi o to, jak zostaje przenoszona, dostaje się głównie poprzez przewód pokarmowy jakąś wodę, paszę lub odchody. Może być później przenoszona w jajach i mięsie spożywczym, więc na to trzeba zwrócić uwagę. Jeżeli chodzi o objawy tej choroby, to powoduje ostre biegunki i można zauważyć spadek nieśności u drobiu. Także na pewno mniej jajeczek niż zwykle. Może dojść do zapalenia jajnika, tak podają źródła jajowodów, otrzewnej, także tutaj akurat jeżeli ktoś się bardziej zna na medycynie i, i, i jest weterynarzem, to na pewno wie, a, a dla naszej wiadomości, no to na pewno spadek nieśności, no to trzeba zwrócić uwagę, no i biegunka u zwierząt. Jeżeli chodzi o leczenie i zapobieganie. Jeżeli by były nieleczone te biegunki u kur, one oczywiście będą powodować obniżenie pobrania paszy przez zwierzęta, może, mogą powodować nawet śmierć. Jeżeli chodzi o zapobieganie tej chorobie, no to może być trudne ze względu na to, kury mogą być tak naprawdę bezobjawowymi nosicielami, więc tutaj ciężko, ciężko to ocenić. Można stosować szczepionki, jeżeli ktoś ma więcej tych kurek, wtedy, wtedy na pewno coś tam będą pomagali. Pomagały te szczepionki, ale tak jak mówię, no po prostu trzeba obserwować drób i sprawdzać. Drugi rodzaj choroby to jest też właśnie bakteryjny, to jest choroba bakteryjna tyfus kur. Głównie ona rozwija się na początku, gdy kury tylko, tylko są i zaczynają być na fermie i są to pierwsze dni tych kur, jeżeli chodzi, pierwsze dni nieśności. Jeżeli chodzi o to, jak ona, jak dochodzi do, do, do powstania tej choroby, wejdę do kurnika, zaraz wam, zaraz wam wszystko powiem.
Zaraz wam wszystko powiem, drzwi przymkniemy, żeby nie leciało zimno i już wam wszystko mówię. Jesteśmy w kurniku. Jeżeli chodzi o ten tyfus, brak higieny, dezynfekcji kurnika, jeżeli my nie czyścimy, nie wymieniamy ściółki, yy, może dojść właśnie do, do, do tego tyfusa, do tej choroby bakteryjnej. Również stres i utrzymanie kur w chowie klatkowym, ale raczej, no tak jak widzicie, u nas się to nie zdarzy, u was pewnie, jeżeli macie mniejszą hodowlę, również hodowane kurki na wybiegu. Jeżeli chodzi o to, jak może dojść do przenoszenia tej choroby, no to na pewno kał, woda, pasza kurz, jak można się domyśleć, głównie właśnie poprzez, poprzez brud towarzyszący no, w kurniku. I, no i bakterie wnikają poprzez układ oddechowy lub pokarmowy, jak sama nazwa wskazuje. Mm, Okej, może powiem, czym to się objawia. My akurat mieliśmy yy, niestety ten tyfus ze względu, wydaje mi się, że ze względu na ściółkę. Yy, no to tak. Na pewno yy, kury mniej jedzą, mniej pobierają paszy. Pióra stają się takie nastroszone, tu wam nie pokażę, bo tu akurat są zdrowe kury, te mają mniej piór, możecie zauważyć ze względu na to, że się pierzą, ale możecie mi wierzyć, że, że te pióra są takie nastroszone. Mm, a grzebienie tu też nie ma, niestety wam nie pokażę, są takie sine, zasinione, takie sino-czerwone. Mm. Jeżeli chodzi o jaja, no to mogą być bez skorupek nawet znoszone lub z zakrwawioną skorupą. Obniżenie yy, mogą powodować równy, również obniżenie nieśności. Ok, jak leczyć coś takiego? Mm. Źródła podają, że śmiertelność może dochodzić do piętnastu procent. Jest takie, słuchajcie, leczenie, to się nazywa chemioterapeutyka. I he, chemioterapeutykami można to leczyć, aczkolwiek mówię, no u nas y, po prostu my zrobiliśmy coś takiego, że oczyściliśmy kurnik, y, no niestety tamte kury przeznaczyliśmy na rosół i, <laughs> i, i, i kupiliśmy nowe kurki. Można zapobiegać chorobie poprzez stosowanie się do zasad higieny, tak jak już wspominałem, i, i dezynfekcji, czyli sprzątania tego kurnika. Hmm, słuchajcie. To by było na tyle, takie podstawowe choroby. Ja wam jeszcze nagram o chorobach bakteryjnych oczywiście, bo tego jest bardzo dużo. Teraz tylko tak pokrótce chciałem, już odcinek i tak ma sześć minut prawie, więc yy, gdybyście mieli jakieś pytania, no to oczywiście piszcie w komentarzu, ja wam postaram się odpowiedzieć. Jest to, tak jak już wspominałem, złożona kwestia, więc ciężko będzie coś więcej na ten temat powiedzieć. Aczkolwiek, tak jak mówię, śmiało piszcie, będę się starał wam pomóc. Jeżeli się podobał odcinek, oczywiście łapka w górę, komentarz mile widziany i, i, i trzymajcie się jeszcze. Dzisiaj mamy poniedziałek, także yy, nie, niedzielę, przepraszam. Niedzielę mamy, jutro mamy poniedziałek, także, także miłego jeszcze Wam życzę, a, a jutro już raczej myślę, że dla większości z Was normalny mimo wszystko dzień będzie. Więc trzymajcie się i, i do zobaczenia. Cześć.